Dzień dobry. Dzisiaj będzie o rzeczy ze stycznia, czyli troszkę jestem spóźniony, ale dopiero niedawno dorwałem ją na fizycznym nośniku, czyli oczywiście na CD. A rzecz ta to najnowszy krążek weterana z Holandii, czyli Funeral Winds. Zapraszam. Przypominam, że do 26 kwietnia trwa preorder na drugi i ostatni rzut koszulek z diabłem za pan brat od najmłodszych lat. Więcej ten wzór już się nie pojawi. Koszulki pewnie w przyszłości jakieś się jeszcze pojawią, natomiast już z innym wzorem, ale było sporo zapytań jeszcze o ten wzór, więc postanowiłem zrobić drugi rzut. Jak ktoś nie pamięta, to wygląda to tak. To jest akurat biała wersja. O, koszulki są naprawdę bardzo, bardzo dobrej jakości. Pod filmem znajdziecie wszystkie szczegóły, jak taką koszulkę zamówić. Jest jeszcze oczywiście wersja czarna, rozmiary od S do XXL, no i męski lub damski krój. Także jeśli ktoś chce, to zapraszam, proszę pisać na maila podanego pod filmem. Funeral Winds to, tak jak już powiedziałem, zespół weteran. Można wręcz mówić, że to jednoosobowy projekt. To oczywiście na przestrzeni lat to wyglądało różnie, ale zawsze trzonem tego zespołu, jego filarem i głównym napędem sprawczym był Xul. I tak jest do dzisiaj, a ten krążek w całości jest jego. I bardzo dobrze, bo ten pan czuje to, co robi i kocha to, co robi i kocha to, co gra i to słychać. Funeral Winds w styczniu, tak? Dobrze mówię, w styczniu. W styczniu wydał swojego ósmego pełniaka zatytułowanego 333, ewentualnie 333, ewentualnie 333, ewentualnie 333. Jak tam Wam się podoba i jak Wam się będzie składało i będzie wygodniej. Ja na potrzeby będę używał polskiej wersji 333 bądź trójeczki po prostu. No.
Jest to ósmy pełniak Funeral Winds i szczerze powiedziawszy najlepszy od kilku dobrych lat. Funeral Winds istnieje od 91 roku, czyli te 8 pełniaków to wcale nie jest tak dużo, no ale ten zespół ma też na koncie trochę pomniejszych wydawnictw, czy też ten projekt, już nieistotne. Ma też trochę pomniejszych wydawnictw na koncie. Nie zawsze było to bardzo dobre granie, ale zawsze było to granie z pasją, z sercem i tak naprawdę totalnie stara szkoła. I tak jest nadal. Xul przez większość czasu mieszkał, żył w Holandii. Teraz, z tego co wiem, mieszka w Czechach. Ten krążek został nagrany w Pradze. To oczywiście nie ma jakiegoś wielkiego wpływu, natomiast samo to miejsce, myślę, choć może akurat miało w tym przypadku, bo brzmi ten album inaczej od poprzednich. Jest niesamowicie prymitywny i bardzo mi się to podoba. Tak jak już mówiłem, dla mnie to jest najlepszy krążek Funeral Winds od dawien dawna. Trwa on 38 minut, dobrze mówię, tak, i zawiera 8 kompozycji. I prezentuje się też bardzo wybornie. Jewel Case Osmose Production odpowiada za wydanie, więc nie ma większego problemu z dostaniem tego albumu. Tak. I w środku mamy też książeczkę z tekstami. A tutaj sytuacja jest taka. Tutaj główny bohater i sprawca całego zamieszania. 333, czy też 333 to krążek w moim mniemaniu będący powrotem do początków Funeral Winds. Przynajmniej realizatorsko, ale kompozycyjnie też, bo tak naprawdę wszystko tu jest bardzo, bardzo proste. Na poprzednich albumach miałem wrażenie, dwóch poprzednich tak przynajmniej, że Xul trochę przekombinował i szczerze powiedziawszy gdzieś zatraciła się jego największa siła Funeral Winds, czyli tej właśnie szczerej prostoty, tego naturalnego, prostego grania black metalu, sztywnie osadzonego w swoich ramach i będącego po prostu kontynuacją pierwszych black metalowych materiałów, ale też tutaj trudno w ogóle mówić, żeby Funeral Winds cokolwiek kontynuował, bo tak naprawdę to on też tworzył tą scenę, bo jeśli projekt istnieje od 91 roku, no to trudno by było inaczej. On w tej drugiej fali wystartował na samym jej początku i tak naprawdę trwa w niej do dziś. Ale właśnie ten najnowszy album jest dla mnie powrotem do tych początków, bo brzmi niesamowicie uroczo, piwnicznie, podziemnie, prosto, brudno. Tak naprawdę niektóre rzeczy tutaj mam wrażenie, że w ogóle nie zostały poddane jakiemuś większemu procesowi obróbki. Chociażby sekcja rytmiczna, perkusja jest tutaj tak prosta i brzmi tak prosto i brzmi też tak surowo, jakby tak naprawdę została nagrana i nic więcej się z nią nie stało. Nikt więcej już nad nią nie kombinował. Ona kojarzy mi się bardzo, brzmienie tej perki kojarzy mi się z demówkami z lat 90. I bardzo dobrze, bo ja bardzo lubię takie brzmienie perkusji. Talerze tutaj szczególnie po nich to słychać. Jest też wiele momentów, gdzie są dwie stopy i tutaj wchodzi mi taki lekki dysonans, bo te stopy akurat brzmią naprawdę mocno i profesjonalnie, natomiast reszta perkusji już mniej. Też mocno, ale nie tak profesjonalnie i bardzo dobrze, bo to jest pełna piwnica, moi drodzy. Do tego jeszcze należy dodać sam styl grania. Bardzo dużo hi-hatu tutaj jest. I to też jest taki stary styl grania, a że Funeral Winds obraca się głównie w średnich tempach, z rzadka przyspiesza, a nawet jeśli przyspiesza, to nie do blastów. No to fajnie te blachy, ten hi-hat, to wszystko słychać. I myślę, że to zrobiło tutaj niesamowitą robotę na tym albumie. A co poza tym? Poza tym mamy też charakterystyczny wokal. Momentami mam takie wrażenie lekkie, jakby gdzieś lekko zainspirowany w kilku fragmentach, co prawda tylko Profanatiką, ale jest w tym wokalu niesamowita dawka zła, niesamowita taka, wiecie, sykliwość, zjadliwość, taki jad. Bardzo to mi się podoba. No i co trzeci element, który mnie tutaj bardzo rusza na tym krążku, to po prostu gitary, które momentami grają takie rasowo metalowe riffy i w tych momentach, kiedy Funeral Winds lekko przyspiesza do takich trochę już tanecznych rytmów, no to robi to niesamowitą robotę. Także ten album jest mieszanką według mnie trzech rzeczy. Klasycznie zagranego black metalu, czyli po prostu black metalu, totalnie oczywiście śmierdzącego siarką i siedzącego w piwnicy. Trochę jest takiego metalu tutaj z lat 80., w kilku fragmentach tylko. On fajnie ubarwia ten album i dodaje mu kopa w niektórych miejscach. No i trzecim najważniejszym składnikiem, który wpływa na ten krążek, jest oczywiście produkcja jego, o której już mówiłem. Brzmi on bardzo surowo, bardzo pierwotnie i bardzo uroczo dzięki temu. Ja to bardzo lubię i uważam, że tutaj wreszcie Xul zrobił coś, co powinien był już zrobić jakiś czas temu, czyli wrócić do korzeni. I w moim mniemaniu on wrócił i trójeczki są w tej chwili, w mojej opinii, jednym z lepszych tegorocznych albumów. Jak to będzie się prezentowało na koniec roku, nie wiem, ale to nieistotne, bo rankingi tak naprawdę są tylko po to, żeby mieć trochę zabawy, a Trójeczki na pewno ze mną zostaną na dłużej, bo uważam, że udało się tutaj osiągnąć prawdziwą esencję starego, dobrego black metalu i wszyscy, którzy lubią takie piwniczne, podziemne, stare granie, powinni być tym krążkiem usatysfakcjonowani. No bo też z drugiej strony nie mogę powiedzieć, żeby tutaj gdziekolwiek, ktokolwiek, cokolwiek mógł odkryć, bo nie. Tu wszystko już słyszeliście, ale co z tego, skoro takich rzeczy możemy słuchać często i gęsto. Także polecam nowy krążek Funeral Winds, bo to naprawdę dobra rzecz, w przeciwieństwie do innej premiery z Osmose, ale o niej w czwartek. Dziękuję bardzo. Do następnego.